Watch out, watch out. Zgubiliśmy jedną właśnie policję. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z gry Taxi Boss. I proszę państwa, wiem już, jak zrobić trochę lepszy ten samochód, który mamy go do tej pory. Zmienimy mu też trochę kolory, bo powiem wam, nie stać mnie na samochód, który ma 10-0 od razu. On kosztuje z 1,5 miliona, więc brakuje mi z milion ponad, a nie będę kupował przecież tych pieniędzy, nie będę... 3 tysiące, 4 tysiące robuxów? Skąd ja mam mieć tyle robuxów? Przecież to jest giga dużo. Także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2 Instagram, Discord. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. Nasz samochód w tym momencie posiada rating 9.2, ale jeżeli kupimy skórzane, lepsze premium skórę na siedzenia, no to już będziemy mieli 9.4. Tutaj mamy 9.5, jak kupimy masujące siedzenia. Jak zrobimy jakieś tutaj lepsze, to też 9,5 i mogę to zrobić w razie czego. A tu mamy 9,4. To ja po prostu kupię może te za 65 tysięcy i już podniesiemy sobie rating do 9,5. Myślę, że tak trzeba zrobić. Luksiurność wrzuciliśmy lepszą i teraz tak, możemy wzmocnić nasz performance. Może być nasz samochód po prostu mocniejszy jeszcze. Pytanie jak bardzo. Race Gears, żeby tutaj zrobić coś lepszego. Tutaj 814 HP, 160 max speed, 160, 822 konie. 822 konie, ale się max speed nie podnosi. A tutaj co? 814 i 160 max speed. W teorii to było najlepiej, ale te alu pipe'y jeszcze mamy, więc możemy je zrobić. Dobra. Może coś takiego byśmy zrobili, bo i tak to wiecie, to jest duży dodatek. Tu już zrobiliśmy, więc mamy plus. Dobra, tuning zróbmy sobie ten. Cooling system po prostu. Już jest dobrze. A już sobie to podwyższamy. Ha, bo ja mogę kilka rzeczy zrobić. Okej, tylko że ja za to nie dostaję nic więcej, jeżeli chodzi o luksiurność. Kompletnie. Aha, tu na Game Pass trzeba jakieś rzeczy. No właśnie takie rzeczy mnie zastanawiają. Czy to jakiś Game Pass? Co nam to da, że ja dodam spoiler? No nic chyba za bardzo, więc spoiler mi nie jest potrzebny. Ja bym chciał faktycznie jakieś rzeczy, które mi coś dadzą. Zmieńmy sobie kolor główny. Na jaki teraz? Może na niebieski, na taki jakiś, na taki ciemny może, o, też byłoby dobrze. Zmienić na szaraka takiego. To za ile? 50 corn yellow. Okej, no to może zmieńmy sobie, a może zielony?
Za 50 zapłaciliśmy. To jest upgrade to customization plus. Aha, to pewnie też jakiś Game Pass jest, nie? To nie. Break. Dobra, jakie kolorki możemy dać? O, tutaj jeszcze zielony daliśmy. Super. O kurczę, mam nadzieję, że to się wszystko dodało do tego samochodu. Dobra, mamy! Przynajmniej się zmienił ten samochód teraz. Trochę mocniejszy. 9,5 gwiazdki już. Możemy zrobić podejście pod panią 10-0. No nie, jeszcze trochę, bo ja wiem, że jesteśmy w stanie trochę lepszych od siebie brać, nie? Na 9,5 gwiazdki. 9,2 gwiazdki, no to 9,2 gwiazdki to na pewno weźmiemy. To nie ma co do tego wątpliwości. Okej, myślałem, żeby w ogóle dzisiaj zrobić jeszcze takie rzeczy jak wyścigi, bo za wyścigi też możemy zdobyć lepszy samochód. Czy wyścigi, czy nawet te trasy, po prostu próby czasowe, o time trials. To są próby czasowe, to je też można byłoby spróbować wykonać, tylko czy one są zaznaczone na mapie jakkolwiek. Dobra, no i super, 7800 praktycznie na start. Są chyba. Czekajcie, taxi radar. Aha, <laughs> to trzeba kupić. No dobra, nieważne. Gdzie my jesteśmy na mapie, bo ja nie pamiętam. Troszkę. Shopping Hype jest w tym momencie wydarzenie. Wiem, że o, jak będziemy od prezydenta odbierać, to ponoć też możemy dostać super samochód lub kupić go. Czekajcie, my jesteśmy tu? Nie. My jesteśmy tutaj, prosto, dwa i w prawo. Dobra, i robimy time trial wtedy. No a ludzie, pracownicy mi zarabiają, no bo to dalej pozostaje opcja na przyszłe odcinki gdzieś faktycznie, żeby zarobić no więcej pieniędzy, tylko tak ciężko się, powiem wam, zarabia. W tym momencie o, znowu 10-0 jest, no. Dobra, time trial odpalamy. Jedno okrążenie. Jedziemy. 3, 2, 1, start. Od razu ulepszyliśmy trochę moc w tym samochodzie. Jest on teraz trochę mocniejszy faktycznie. Aczkolwiek zakładam, że pod time trials to ja nie mam najlepszego pojazdu, nie? Zakładam, że są dużo, oj, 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 mocniejsze. O, ale może zgarniemy monitory przy okazji. Tak naprawdę. Dobra, najgorzej, że tutaj właśnie coś takiego się zdarzyło. Taka bocznica była do zrobienia. Tego się nie spodziewałem, więc się zatrzymaliśmy. Trochę i tutaj już jest końcówka chyba, nie?
Dobra, znowu dostaliśmy brąz. Najgorzej. Zabrakło 2 sekund. Ja wam powiem, że jesteśmy w stanie to zbić. Ewentualnie innym samochodem mógłbym też spróbować, nie? Time trial, okej. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jak nie uderzę w ścianę, to jest szansa srebro zrobić, okej? Uważam, że jesteśmy w stanie zrobić srebro, nie uderzając w ścianę. No tylko właśnie musimy nie uderzyć w ścianę. To jest najważniejsza opcja, której się trzeba trzymać, czyli tutaj o, nie uderzamy w ścianę. Jedziemy najnormalniej w świecie, jedziemy, skręcamy. No i teraz jedziemy praktycznie na full prędkości już. Chyba tak, bo to już jest końcówka. Dobra, mamy to! Ej, z tym czasem to prawie do złota nam się udało zrobić. Oj. No kusi, powiem wam, kusi to złoto. Dobra, 7,6. Mogę was zabrać, panowie politycy. Kimkolwiek jesteście, jesteście politykami. Mogę was zabrać, na pewno macie ważne rzeczy do roboty. Na pewno ciężko pracujecie, robiąc to, co robicie. Razy 2 i 3. Spoko, niecałe 7000. Bardzo w porządku ludzie byli, których dostarczyłem w tym momencie. O, to mój chyba nawet samochód jeździ. Dobra, to szukajmy tak. Time trial. Jeszcze, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Dobra, w lewo i na The Hills pojedźmy. Tam udało mi się w poprzednim odcinku zdobyć brązowy medal. Okej, kto potrzebuje mechanika? Tutaj, dobra. Zdobyliśmy brązowy medal, ale wyznaję zasadę, że... O, skąd on ma helikopter? Uważam, że możemy zdobyć lepszą notę niż brązową. Uważam, że stać nas na więcej w tym wypadku. O, było 2, 8 i 6. 3, 8,5, dobra, nieważne. Trójka 8,5, biorę ich. I to politycy wszystko. Super. Damian Felix, 2 i 3 mnożnik. Jedziemy z tym. Jak widzimy takich, trójkę polityków na wysokim ratingu, zgarniamy od razu. Nieważne jaką misję robimy. To jest dewiza naszej firmy. Biedni będą biedni, a bogaci się będą bogacić. Tak właśnie działamy w tej firmie. O kurcze pieczone. No to tak to nie chciałem. To karma chyba nas dorwała trochę.
Dobra, przejadę tędy, na pewno przejadę tędy. A gdzie my w ogóle z nimi jedziemy? Czekajcie, mam wrażenie, że jakaś niestandardowa miejscówka. A tutaj, no okej, faktycznie niestandardowa. Pod jakąś firmę chyba po prostu, czy pod fabrykę. Dobra, 25 tysięcy! No i takie pieniądze ja bym mógł za każde zlecenie brać, nie? Jakbym po 25 koła dostawał od każdego klienta, to ja bym był już milionerem faktycznie. Dobra, 7 i 6 razy 3. Bierzemy was. Niech będzie 7 i 6 razy 3. Jak najlepsza nota. Dobra, oni chcą na lotnisko, to wiemy, gdzie mamy jechać. O, powiem tak. Krótka piłka. Jedziemy sobie tędy na spokojnie. Oj, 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 hamuj, hamuj się. Hamuj, hamuj. Dobra. No. Proszę bardzo. O, 12 tysięcy prawie. Za nic. Tutaj takie bardzo szybkie, wiecie, zlecenie udało nam się zgarnąć. 12 tysięcy, jak najbardziej jestem w stanie przyjąć takie pieniądze. <laughs> Nie powiem, że nie. Głupio, powiem więcej, głupio byłoby nie przyjąć takich pieniędzy, nie? Od klientów w tym momencie. Dobra, biznesmenów możemy zabrać. O, 1,5 kilometra prawie, to daleko faktycznie. Jak na nasze trasy, które robimy w tym momencie, no to faktycznie daleko. Okej, i się zmieniło jednak, że możemy jechać tędy. Nie wiem, którędy nas to chciało wcześniej zabrać, tak naprawdę, ale uważam, że trasa, którą teraz robimy, jest całkiem niezła. Dobra, przejadę tak jak chcecie kawałek. Dosłownie przejeżdżam tak jak chcą. I wcale nie wydaje mi się, że to był dobry pomysł przejeżdżać tak jak chcą. Nawet premii za dużej nam nie dadzą, no. Nawet jakbyśmy byli giga szybko, to bez żadnej premii. Ej, faktycznie, teraz każde uderzenie chyba nam premię zabiera. Dobra, 5000 plus monitor i glass panel. Okej, opłacalny przejazd. O Jezu, to myślałem, że to moi już pojechali. Dobra, tutaj gdzieś tacy gigabogacze byli. Gdzie są gigabogacze? Dobra, nieważne. O, to nasze samochody przejechały chyba. Jedziemy do misji, jedziemy do misji, widzowie. A ja sprawdzę, czy nikt mechanika nie potrzebuje. Nikt mechanika nie potrzebuje, dobra. Jedziemy na wyścig. Gdzieś w tej okolicy miał być wyścig. O, tutaj jest time trial. Okej.
Musimy co najmniej lepszy czas zrobić i wtedy będzie naprawdę dobrze, jak zrobimy lepszy czas. Teraz już wiemy, że będziemy się w ogóle gdzieś przebijać w takich bocznicach. To już jest plus zdecydowany. Wcześniej nie wiedziałem kompletnie, że tak to będzie wyglądać. Lub że może to tak wyglądać nawet. Nie wiedziałem. I takie ciężkie zakręty tam były, powiem wam. Powiem więcej, te zakręty dalej tutaj są z nami. Dobra. Tu wcześniej kompletnie to zdupiliśmy, a teraz przejechaliśmy całkiem nieźle. Aczkolwiek zapewne tutaj by się przydał drift, żeby ten czas mieć lepszy dużo. Dobra, brąz tylko. Ale zabrakło mi sekundy. Ajajajajaj. No poprawić bym chciał, powiem wam. Nie ma co ukrywać, chciałbym to poprawić. Uważam, że do srebra jestem w stanie zejść czasem jeszcze. Do srebra. Od razu jedziemy lekko w lewo. Tu o w Dobra, mogę to zrestartować jakoś? Mam nadzieję, że zrestartowałem. Tak, zrestartowałem, to nie. To jest najważniejszy moment chyba. W nic nie uderzyć tutaj. Przez głupi przypadek. Nie uderzyć w żaden głupi punkt. Trzeba ten zakręt wziąć idealnie, widzowie. Dobra. I teraz tak, przejeżdżamy. Tu już się rozpędzamy. Tu już musimy jechać szybko. I mnie to nie obchodzi. Musimy faktycznie postarać się pojechać szybko. Brać szybciej te zakręty trochę. Więcej musimy zaryzykować. O. Za mało zaryzykowaliśmy i się to nie opłaciło, jak widać, po czasie. Oj, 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 oj. Jaki tam był czas, do którego mieliśmy zejść? Mamy! Zmieściliśmy się w 47 sekundach. Mamy srebrny medal za ten wyścig. Za tę próbę czasową. Tutaj jakiś bogaczy, ale właśnie żeby dwójka, trójka była i mamy pół miliona wtedy. Pół miliona to już są dobre pieniądze. <laughs> Bez kitu. Za pół miliona to sobie życie można ułożyć.
No ale czemu tu są tylko... I widzicie, jak na złość, jak na złość, po prostu. Same pojedyncze boby tutaj są, no. Bo to lekarze, oni się wstydzą razem pójść. Czy gdzieś... O, 10-0. Podjedź ze mną, kolego. No nie przejedzie, no dobra, 7-2, ale razy 2. Zawsze coś. Gwiazdy roka bierzemy. Przewieziemy, no. Ale głupio, tak głupio. Faktycznie. Dobra, już trzeba odpuścić prędkość. I dojechaliśmy, proszę bardzo. 2,5. No dobra, to tu prawie 9000, a trasa była dosyć bliska. I mamy 500 tysięcy, moi drodzy. Okej, polityk jest tutaj, weźmy to, weźmy to, weźmy zlecenie telefoniczne, niech będzie, niech stracę. Bierzmy telefoniczne zlecenia. Od kiedy wiem, że możemy za to jakiś samochód zgarnąć, to może wiecie, może nam się to opłaci jakkolwiek. Będziemy robić sobie znajomych z tych klientów i może później akuratnie nam jakiś samochód sprzedadzą taniej. Ups. I tak żadnej premii nie było. 9-0 kryminalista, ty! Całkiem niezły kryminalista, czekajcie, 9-0. On może dużo pieniędzy mi dać. Wyatt Lee, mafia boss, dosłownie. Bossa mafii wieziemy, widzowie. What? O nie, o nie, o nie, o nie, policję musimy zgubić. Watch out, watch out. Zgubiliśmy jedną właśnie policję. A raczej ją wywaliliśmy totalnie. Oj, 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 nie. Prawie, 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 prawie. Wieziemy go tutaj, tu, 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 mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to i... Mamy to. Przewiozłem go, ty, dał mi... O, sztabkę złota mi dał i 25 tysięcy. Jeszcze z policją walczyliśmy. Dobra, ja nie wiem, jak my mamy wykorzystać tę sztabkę złota, ale mamy już dwie. Wydaje mi się, że to jest naprawdę coś mocnego, taka sztabka złota. Tylko właśnie jak to wykorzystać teraz? Zamienić to na pieniądze po prostu. Dobra, 7.1, ale tutaj mamy kogoś, kto do nas dzwoni. Więc zgarnijmy tego, który do nas dzwoni. Niech będzie. Mechanik. Okej. Może zniżkę dostaniemy później jakąś od mechanika. A czemu nas tu pod prąd w ogóle zgarnia? Oj, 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 mam mało czasu, a ja wjeżdżam w ścianę jedną, drugą.
O Jezu, ty, w samochód uderzyłem. <laughs> Myślałem, że nie możemy się zderzyć z samochodem w tym momencie. No hurry up, przecież się śpieszę, kolego. Naprawdę uważasz, że ja się nie śpieszę? Jadę najszybciej jak się da. Możliwą trasą. Dobra, nie wieziemy kryminalisty, 8 sekund. O nie, murek! No murek, kto postawił ten murek w tym miejscu? Bez sensu. Dobra, gościu, no. No przecież widzę, że jesteśmy na znaczniku praktycznie, no. No wyjdź z tego samochodu w końcu dzisiaj. Jo, dobra, skill issue, skill issue to jest twój łeb normalnie. Debilu ty. Go to driver, czekajcie, ten, send mechanic. Dobra, temu dajmy coś jeszcze. Wyszkolmy, czy wyszkulmy gościa. A jakbyśmy ich wyszkolili wszystkich, im dali drogie samochody, to by nam zarabiali więcej? Pewnie tak. Aby się przydało, żeby nam coś zarobili kaski, żebyśmy mieli dochód pasywny z tych innych kierowców. Fajnie by było, nie? Dobra, tutaj sami słabe usze są. Bez kitu, no nawet grupy nie ma żadnej zorganizowanej, fajniejszej. No dobra, przewieźmy sobie tego kogoś. 5,5 gwiazdki. Kim ty jesteś? Inżynierem przynajmniej. Dobra, może coś mi da przynajmniej za to, nie? Trzeba liczyć, że jakiś przedmiot dobry dostaniemy, który przyda nam się do modyfikacji naszego samochodu. O! W ten sposób możemy to ująć. Teraz za prędkość to powinniśmy faktycznie bonus dostać. Bonus, bonus. Bo żeśmy naprawdę szybko przyjechali, żeby nie było. Ile? Ze 3000? O! 5000 metal pipe. No to metal pipe się faktycznie przyda. Więc to nie było złe zlecenie. Dobra widzowie, w tym odcinku myślę, że to by było na tyle. Jaką grę kolejną będziecie chcieli w ogóle z Robloxa, dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siema.